Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z Ligi Legend, tym razem kolejny ranked, solo duo z...
Anioł, uhuhu, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj będzie kolejny duo botlane, tym razem ja na MFC, a Ania na...
Karmię.
Dobra. Nakarmimy naszych przeciwników, ale kurde chyba ołowiem, co najwyżej. Dobra. 7, 8, 9, dobra. Mamy tutaj Ashi i Lonkę. Wydaje mi się, że powinno być fajnie. Pod CC wziąłem Cleansa, żeby nie było lipy. O i tutaj mamy dobrego midlanera, wesoły manik, więc... Dobra, obstawię. Będzie posysał, czy będzie zabójca? Ten z mida.
Miejmy nadzieję, że zabójca, bo rzadko widzę katę z Doranem.
Dobra, zobaczymy. Ja obstawiam, że na drugim levelu po prostu w tą Kianę wskoczy.
Pewnie tak.
2, 0, 7 i będzie Kiana leżała. Tak strzelam. 2, 0, 7.
Weź, bo teraz będę patrzeć na nią, no nie?
<laughs> Nie, obstawiam 2, 0, 7, Kiana leży.
<laughs>
No, widzę, że Kiana pod turetem. No.
No, ale potę spaliła. No, ja nie wiem, czy nie dwie.
A Kata niewzruszona, Kata niewzruszona.
Dwie chyba spaliła.
O, i kuleczka leci. Pałkuj sobie jak tam, wiesz. Jak możesz, to śmiało pałkuj. Na drugim levelu będzie trochę trzeba uważać na nich.
No wiem, właśnie.
Bo drugi level mają dosyć ciekawy.
O.
Nie mam jak ci pomóc, więc...
Wiem.
A masz. O nie, pomyliłem się, zobacz, żyję. Tu. Dobra, trzeba chyba się wycofać, bo nam na dwójce nakopią dosyć potężnie.
Prawda, prawda.
Jak się czai ta Leona, zoba.
No, ja się jej nie dziwię, no nie?
Masz. No, no.
Znaczy ja bym już zonowała 50 razy.
No, tutaj powinna gdzieś stać w sumie ta Leona. Żebym ja w ogóle expa nie mógł zdobyć, ale no. Najważniejsze, że kanona dobije. O, Kata widzi killa.
Kata maloła.
Dobra. Na razie nudy. O, Tomek zabił na topie. O.
<laughs>
Tomek na topie. Dobra. Dobra, moje. Git. No na razie się chyba z nimi nie pobijemy za bardzo. Nie, nie bij. Cacy. Może Kazimierz? Dobra, spingujmy mu tu.
O, myślałam, że mniej zadam z tego autoataku.
Dzięki. Nie no, git, git, jest okej. Nie, jest okej.
Tu. Oj, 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 chyba nie dobiję wszystkiego. O, Kazimierz chce. O, dobra, to będzie dobre. No, to spoko. Leć tak w nich, czekaj. Już, już, już leć, już leć. Bo oni w ciebie wejdą i to uciekaj. No, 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 git. Już uciekaj, bo nie mam heala. To będzie 2 za 1. 2 za 1, spoko.
No.
Myślę, że zabijemy. Chociaż...
Wątpię.
On nie ma izolacji, no dobra. Ale ja mam killa, a oni...
Nie ma po prostu cyceków, no nie?
Nie, no spoko. Ja miał heala, ale się... No wziąłem tego cleansa, bo...
No tak, wiem, domyślam się.
Wiesz co to na szóstym będzie. Kuku, gdzie kuku? Chciałem to przebuszować, ale no chyba nie ma opcji. Dobra. Nie fryzuję, dobra. Nie. No do dupy jest trochę linia ustawiona, ale okej. Co ona tam ma? O, leczonko. Dobra, ja się w leczonko nie bawię.
<laughs> Mówisz?
Pełna bomba leci.
Pełna bomba?
Ta, no.
Ja bym i tak Eclipse'a zbudowała. Na wszelki.
Eclipse.
Bo mi się wydaje, że Dratar mimo wszystko aż tak nie zrobi, skoro mają dwóch tanków. No chyba, że Malphite pójdzie AP.
Nie, AP raczej nie pójdzie, bo nie będą mieć kloca. Chociaż solo queue może pójdzie pod AD, nie wiadomo. Jakieś Infinity. No Malphite, czego nie.
<laughs> Infinity na Malphite, tak zaczęłam myśleć, o co ci chodzi?
No Infinity.
Dam tylko tak, bo wiem, że jest Leona tutaj, prawdopodobnie.
Kata po turę tam sobie siedzi. A może łezkę zrobię na MFC? Można? Czy nie można?
Kiedyś się chyba budowało, ale to już nie jestem pewna. Będę mieć
Dobra, tam już miauczą, więc git.
<laughs> późny item będę mieć. Ojej.
Dobra, jest okej. Chyba dobiję Konana. Okej. Dobra, luz, nic się nie dzieje. A tu jest Leonem, myślałem, że w krzaku siedzi.
O dziwo nie.
Co na Leona sobie mogę co najwyżej postrzelać. Waszej trochę. No i spoko. Drugi raz, jak będą blisko, to się w nich po prostu wpierdzielimy, myślę.
Nieźle wyszło. Mhm.
Tylko musimy zobaczyć, gdzie jest Diana. Jak będzie gdzieś na topie, to po prostu się w nich wywalimy.
Diana w ogóle się nie pokazywała, no nie?
No właśnie ona czy jakiegoś tygry...
Zaraz się okaże, że jest awka.
Albo tu stoi, nie? No nie wiem. Ten Kazik zwidział Warda i próbował iść dalej. Na top jest.
Można by w sumie... Nie, smoka nie da rady. Kata bez sensu tu przychodzi.
No, bez szóstki. A. Okej.
No dobra, ja jeszcze rozumiem, że sobie zabrała, bo tak jakby straciła czas, to jeszcze nie będę ją wyzywał. Dobra. Zróbmy tak. No spoko.
Nie mogę zostać, bo by dałam.
Dobra, dobra, spoko. Ja mam killa. Tylko dlaczego? Co nasi robią tam? Z Grompem się bawią?
Idą do ciebie.
No widzę, widzę, ale nic to nie da. Tu ktoś jest, ale nie wiem co... No, zabij, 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 Kazisz.
Nie zabiję.
Aha, dobra Erka, dobra Erka.
No.
<laughs> No dobra. Minus taki, że spaliłem cleansa, ale dobra. Dobra, teraz mam erę, to tą Ashi będziemy piw-paw, myślę.
Mi się udało jej dać egzosta mimo wszystko, no nie? Żeby tam tobie też nie zadało.
No. Ale tu masz 2 kile. Ja się coraz, coraz grubszy, coraz grubszy. Zaraz będziemy dźwigiem.
<laughs>
Po mnie z bazy. Będzie dźwig. Dobra. Tak, tak, tak. Nie tak. Chyba zróbmy CV-kę w sumie, no. Co oni tam miauczą? O, dobra, czyli to jest kata w tą drugą stronę. No, kata w drugą stronę jest. No, smurf z tego. <laughs> Nie wiem z czego. To niezły. <laughs> Dobra. Dobra. Tup, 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 tup. Nie mam cleansa, więc no właśnie. Kijanka schodzi. Jest na smoku tak mniej więcej. Nie będą dajwować, nie wydaje mi się.
Dam tak.
Mhm.
Ale i tak dam, no.
Dajwować raczej nie. A tu może być wałek pod erkę. Nie, nie, ja bym tego nad nie ruszał, tak szczerze. Poczekasz Leona. Dobra, widzisz? Oni cię scecekują, dostaniesz dwie erki. Zróbmy to tak. Dobra, wracamy na linię, bo nie wiem gdzie Kijana. Coś długo jej nie ma, nie? Ja muszę stać tu obok.
Dobra, wziąłem. <laughs>
Jest zabrane, dobra. Dobra, w bazie, bo myślałem, że cię po prostu scecekują na dwie erki i Kijana po prostu wskoczy. O? Może? To nie wyjdzie.
Nie wyjdzie, no.
Nie wyjdzie to.
Bart pewnie jest.
Nie ma szans. No to, no i czym ja ją zatrzymać? Tych ziomków. No, Kijana schodzi.
Nie.
Na razie spanko jest na botlane. Czy ciężko w nich wbić, no.
No tak, no Leona, po prostu Leona.
O, Kijanka goni katę. Dobra, idziemy tam. Aha, po prostu mi pinka niszczy. Myślę, że tu można próbować, chociaż...
To jest wart.
Dobra, jednak nie.
Jest Qiyana.
Trochę lipa. Była tam?
Tutaj.
Mhm. To dlatego tak puszują. Dobra, czyli będą dymy. Dymy będą.
No.
Tup, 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 tup. No, szkoda.
No nie, wróciła już, wróciła.
Ja sobie w katę postrzelam tego. Nie mam cleansa, miał cleansa.
Nie wiem, czy właśnie
Nie dziabnę erką, nie dziabnę. Nie mam jak.
przypadkiem cię prawie zabijam, sorry.
Czym?
W sensie, że odfleszowałam zamiast dostać.
Mhm, nie na luz. Myślałem, że jeszcze się zgriduje na mnie ta Ashi. Dziabnie? O?
Chociaż tyle.
Wyfleszowałem, ale nie wiem, czy to było takie super. Ja nie pomogę. Nie ma opcji, bo tu Qiyana z mida. Jak ja pójdę, to nas zgarnie shutdowna i później będzie tak napierdzielać, że ojoj. Tak będzie.
No.
Dlatego ja jej próbuję nie dawać w ogóle nic siana ode mnie. Ten flash był taki... Myślałem, że w sumie zgarnę dwójkę, a tu nie.
Znaczy i tak mimo wszystko wziąłeś sporo, no nie?
Mhm.
Jednak Leona, która też ani razu nie zginęła, no nie?
Mhm. Nie no, raz dętkę tam, a nie wiem gdzie.
Leona?
No zobacz, ma dętkę jedną.
To jest jej pierwsza.
No tak. No raz się wywaliła.
No. No to mówię, że dopiero teraz, no nie?
Aha, bo ja myślałem, że... Dobra, mi się czempiony powalił. Myślałem, że Ashi teraz zabiłem.
Nie, Aszę to dwa razy zabiliśmy, to o tym wiem, tylko Leona nam uciekała, no nie? Raz to Kha'Zix nie zabił, drugi raz to na początku.
Dobra, no. Mhm. A tą Erkę co użył tak śmiesznie. No ta. No.
No.
Dobra, w farmie jakoś się tam trzymam, ale... Dobra, Diana z góry. Oj, coś na grubo chcą we mnie wejść, coś mi się tak wydaje.
Da.
No mam cleansa, więc jeden co ściągnę, ale...
Jeden, nie cztery, no nie?
No ich jest 4. 4. <laughs>
<laughs>
Dlatego mam tego... O, frizują, patrz. Uparci. Chcą wejść, chcą wejść. No. Erkę mam za 30. <laughs> Jak się ułażą. No, ja uciekam, ja merki. <laughs> Nara. Go, go, go. Próbujmy, próbujmy, próbujmy. Dobra, cofka. O, kijanka wesoła.
Ojej.
No, co mogłem, to zrobiłem, ale no. Myślałem, że ją walniemy jeszcze tą Ashi, tak szczerze, jak ona tym arrowem nie trafiła, bo ją wysidestepowałem. Kurde, szkoda. No jest spoko. Okej.
Kurde, Kijanka jest wesoła.
No, no, ma 4-0.
Nieładnie. Pani Kiana.
Ja nie miałam merki, no nie? W sensie użyłam...
Mhm. No, Kiana... <laughs> To niezła Katarina.
O. Katarina. A jednak w drugą stronę.
No, w drugą stronę.
<laughs>
Typowy Yasuo main. W drugą stronę. W moim teamku. O, taki by był. O, Heroldzik idzie. Jeszcze pleciory zgarnęli z tego.
Wesoły.
Ojej. Dobra, padł. Chociaż tyle. Myślałem, że już baranka sprzeda.
Też myślałam, no nie? Się przeraziłam.
Nie wiem, co ten Kazik tam szuka, jak jest ich czwórka, no ale... Chyba ok. Chyba ok. Tam masz trójkę co najmniej, tak myślę. Chyba że do bazy Kiano sobie itemki kupi. Żabule, żabule, bo tam nie będę podchodził nawet. Nie wiem, gdzie są. Jeszcze wilki ukradniemy Kazikowi, nie obrazi się.
O, jeszcze blue buff.
Nie, nie, buffa nie, bo buffa będzie się spłacze. Na 100%. Że zabieracie mi zera, idę z gierki. No. Czego ten wilk się na mnie nie agruje? Bez sensu. Dobra, to...
Bo ja byłam bliżej.
No dobra.
No dobra.
Ashi, bot, okej. Dobra, to ma sens. Dobra, to ja puszkę robię i puszuję. Tylko gdzie pana... Aha.
Idę na tego mida, na tej katy.
Idą na mnie, idą na mnie. Kiana z tą Dianą na mnie lecą. <laughs> Siemano.
A przypadkiem nie z Leoną? No nie z Dianą.
Nic nie zrobię, nad moją jedną erką nic nie walnę. Idę na mida, tutaj nie ma co robić.
Kurna, nie dobiłam tej Asha. Z powodów niewiadomych.
Tu masz dwójkę, trójkę. No, albo mogą tu też być już. Tu może być Diana, tak myślę. Kurde, teraz się cykam w ogóle tak podchodzić, bo... No właśnie. Kiana to kilometrowe ma to.
No. I mimo, że Jerka wydaje się niepozorna, no nie, to ja myślałam przy tej akcji.
No.
Myślałam, że nic się nie stanie, no nie?
No widzisz? Cholebka. Coś czuję, że zaraz Aroła dostanę, nie? I mnie scecekują. Nie wiem, dlaczego mi się tak wydaje.
Może tak być.
Przydałby się jakiś teamfight, mi się wydaje.
No najlepiej, żeby Riven przyszła, no nie? Bo Riven tam kosi. Idzie pod tanka ten Malphite, więc lepiej Seryldę buduj.
No. Nie wiem. O, CV-ka się skończyła. Leć do góry, bo tu będzie Ashi, no już jest.
Ja właśnie idę.
No Kiana, no nie no, jak jest Kiana gdzieś na linii, to ja tam nie mogę podejść, to jest tak smutne. Mida nie puszniemy. Dobra, ci już FF, no.
Dobra. Dobra, to tyle z tego. Uciekaj, uciekaj, bo ona będzie... Ona się wkurzy. Myślę, że będzie jakiś wesoły flash. No, <laughs> siemano wariaty. Co tam słychać? Ciekawe, czy będzie James Bond.
No, nie powiem. Troszkę dużo ich. Czemu James Bond?
No zaraz będzie u Katy.
Ach, aha.
Dobra, ona się zaraz tam wypierdzieli i pinguje, żebym podszedł. No dobra, no idę. Arrow Ashi. No idę, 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 idę. No i co?
Plecy. Dostała egzosta.
No widzę, no. No strzelam, ale widzisz, jaki mam damage. Dobra, spoko.
Aj, się...
Chciałbym zabić, ale ona mnie chyba dziabnie, tak strzelam. Dobra, dostała strzała.
Asystę dostaniesz jak już.
Ja do niej nie podchodzę, bo ja wiem, ile to bije.
No, no.
I ona jest wściekła. To jest takie wesołe hej, adekery.
Prawda.
Czy ty wiesz, że właśnie już umierasz?
Tak.
Dobra. Dobra, Riven ładnie wskoczyła. Malphite śpi. Dobra. Dobra, exhaust w sumie w tą Diankę, no. Dobra, exhaustik.
Dzięki.
Spoko. Spoko. Spoczuwa. Ja z Arkik będę no naprawdę masakrycznie kosił, ale no... Muszę się dobrze ustawić, bo inaczej to... No wiesz, jak jest, no.
Tak, wiem.
Dobra, nie mogę tego nadpuszować.
Ja bym nie radziła ci się tu wracać. Oj, spierdzielaj stąd.
Dobra, jest palona guma. I tyn, tyn, tyn.
<laughs> Najwyżej bym może jeszcze szulej, bo też mam.
Dobra, tu już chyba mogę. Czy Leona się będzie łasić? Nie. Dobra, idziemy już na mida.
Jakbym...
Zrekaluj i chodź na mida.
Dobra. No czy nie mam po co, więc idę po prostu.
Dobra, mam dwa itemy. Więc zobaczymy, jak będzie się mid układał. Czy będą puszować? Ile to jest wave? Jeden wave.
Ta Riven, co z tego, co pokazuje profesor, jest dobra, tylko dużo split pushuje.
Dobra, bot jest tak.
Ogółem.
Dobra, z tą Katą może zabijemy. Myślę, że jest to możliwe. Arrow, arrow, arrow.
Nie żyje. Malphite bez erki.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Idzie do was Diana. Będziesz mieć Dianę od góry.
Widzę, widzę. Wiem, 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 wiem.
Wiem, wiem. Dlatego się cofnę tutaj. Tu jest Diana. Spingujemy w ten sposób, żeby ogarnęli, o co chodzi. No i dobra, wracamy powoli. Ta Riven, no może w trójkę ogarniemy z tą Rivenką. O! O, ale ślicznie! Ale ta Kiana dobrze zagrała, wow. Tą Erkę jak fajnie rzuciła.
Idź tam.
Elo? Masz szurę?
Nie, użyłam wcześniej.
Mhm. Walniemy go. Myślę, że chyba tak. Nie, lipa. Nie, nie ma szans, on jest za dużym klocem. Chociaż może katę jakoś? Super. Dobra, jest okej. Teraz puszek bot. Co tam jest? Szybko, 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 shieldzik jak masz.
Daleko jestem, idę dopiero.
Dobra, idę. Arrow? Super. Ładnie, ładnie, ślicznie. Już jak ja lecę, to wiesz.
Mhm.
<laughs> Raczej zabijemy.
Tak.
Dobra, guma, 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 guma. Z nią się nie bawimy.
Mam egzosta, ale ojej.
Nie, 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 ona mnie walnie. Jeszcze Kiana. Kiana jest wkurzona już. Był na łeb sprzedam jej skół. Może być zdenerwowana już, że jakiś głupia dekery zabijają. <laughs> O kurde, Kirika w tym samym momencie, zoba.
Idę po antykilla. No.
Kalkulatorat. Dobra.
Ale jeszcze dźwięk tak fajnie się rozdwoił, no nie?
Synchronizacja. No dobra. Teraz mid, myślę. Dobra, Riven. Kiana top. A nie, jednak nie. O. Zołerkę dałem. Ojej. Nie w tą stronę. Ojej, ale dupy dałem, ojej. O nie, jeszcze Malphite.
Uważaj, Malphite.
O, Malphite!
<laughs> Pamiętasz, jak się fleszuje, czy jesteś Tomek?
<laughs> Malphite, nie, nie, nie.
<laughs>
Jestem Tomek i nie fleszuję. Jestem Karus na...
Nie da się, nie da się.
Jestem Kartus na ramię. 20 dentek? Nie ma problemu. No bez myjarki to nic nie zrobimy za bardzo, tak szczerze. Nie wiem, oni mogli pójść w Barona. Mogliby. No coś tak łaszą. Ja patrzę tylko, gdzie ten Malphite, żeby mi na łeb nie skoczył z flashem.
Taki Jana się szykuje na kogoś.
Czai się. Tu myślę, że są. No. Myślę, że tam ktoś jest.
Dobra, tu jest 2, tu 1. Kiana jest. Możemy tutaj zamykać, myślę. Pokażmy 30. Fajnie, jakbyśmy poczekali na moją R-kę. Byłoby super. Tu jakaś wizja musi być.
Idę sprawdzić właśnie.
Nie no, tu nie ma. Dobra. Trochę w kupie siła. O, Arrow. Dobra, zeslołuję ich.
Uważaj na tego kloca.
Trochę się wyzonowałem, ale... 3 sekundy do R-ki, smutek. Teraz mam R-kę. Dobra. Leony chyba nie zabija, chociaż spróbuję.
Jeszcze się okaże, że on na ciebie zabije, a jednak.
Esa! <laughs> Wariacik!
<laughs> Dostałam chyba z każdego asystę, bo dałam wam <laughs> szleję przed śmiercią.
Dobra. Uuu, to jest tak zwany... No.
Nie mogłam dać egzosta, bo wszyscy byli za daleko.
<laughs> Support gameplay.
A w Leonu. No.
<laughs> Support gameplay.
<laughs>
Ja nie wiem, wydaje mi się, że jakoś lepiej grają teraz. Nie wiem, czy ja mam tylko takie wrażenie. Albo ja za dużo troluję po prostu na tych aramach i później gram jak gram.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest dobrze.
No dobra.
No dobra. Jakby to pewien osobnik powiedział, no nic. <laughs>
Dobra, idę po kolektora.
Dobra.
O, Riven chyba dętka. Chociaż? Może? Może? Nie wiem czy. Dobra, zróbmy teraz tak. Pyk i pyk. Dobra.
Ojej, Malphite.
Pokaż. Szkoda, szkoda, dobrze wyczekaliśmy trochę dłużej ten teamfight. Ja się tak ustawiłem. O, Era Ashi. Oni fajny mają teamką podłapanie kogoś.
No.
Podoba mi się. Bardzo mi się podoba nawet. I czy ty wiesz, że zaraz tu zintuję? Najzabawniejsze jest to, że jak ja zrobię coś głupiego, to nie zrobię od razu barona. <laughs> Od razu.
No. No tam mogę się jeszcze wywalić, bo ja tam dam shielda pod koniec, załóżmy.
Dobra. O, Kiana już czai. Chociaż? Aro? Tak myślałem. Tak właśnie myślałem. Dobra, go, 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 go. Jak najbardziej. O, patrz jaka moja era! Prawie cały team zabiłem.
Właśnie widziałam. Najsik.
Dobra, tu jest Kiana. O, cześć Malphite. Tu jest typ.
No może jest typ. Papa, do spania. Hej, czy ty wiesz, że zaraz tam przegrają? <laughs>
<laughs>
Dobra, jedziemy. Pajaców. A Dravenem zagram, na tym koncie nie mam. No, Dravenem. Ale bym ich tu melcił. Ale fajnie dostali z tej ery, podobało mi się. Wszyscy takie full HP? Tak dobrze erko rzuciłem, że Malphite'a miałem totalnie przed twarzą, nie?
Właśnie ja tak się przeraziłam, czy ty zginiesz, czy nie.
Na styk. To było na styk. Na styk to było. Dobra, to spuszuję guma palona. Dobra, spuszujmy to po prostu.
Ja się muszę wrócić. Mam na item bardzo ważny.
Mhm.
Czyli antychi.
Anti-heal, dobra. Ja mam LW, więc... Tu. No jestem potężny. Potężny Tomasz.
<laughs> Prawda. No, szczególnie, że już masz połowę Seryldy, no nie?
O, ta Riven ty... No to w sumie za 600 golda mógłbym mieć. Ale ta Riven też jest ogromna. Zobacz, ona ma 16.
Kiedy?
No zobacz.
<laughs> Mrugnęliśmy. A nie,
I jest top lane. Jest top lane w tej gierce. Uhu!
no nie? No tak to można było się dowiedzieć o gangplanku w 20 minucie.
I mid lane nie ma. No. Za to Rivenką można chodzić. To z Kiana. Dostanie. Nie. Ona się odpuściła, już widziała, jak dostała bombę za pół HP. No. Jak coś, to staraj się jakby tego shielda ulepszonego rzucać na mnie.
Dobra.
Arrow, dobra, tu ten, Leona pewnie. Dobra, to nie ma Rivenki. Bez Rivenki jest lipa, totalnie, bo nikt tego damage'u nie weźmie. Bo z tą katą to ja nie chcę grać, bo... Dobra, zrobię tak, chociaż nie wydaje mi się, że to jest dobre. Chociaż... Dobra, idzie Riven, to możemy coś tu kombinować. Oni we mnie zaskoczą, ja o tym wiem. Nie? A boją się Rivenki, dobra. Myślałem, że wskoczył po prostu. Powinni tak zrobić.
Znaczy Malphite nie ma praktycznie damage'u, tak szczerze.
Chociaż...
Jakby był AP, to by pewnie dawno wszedł.
Nie, oni nie mają co zrobić. O, jest Kiana. O, Kiana, dobra. Kianę trzeba slowować. Dobra, no. Report Malphite. Dobra, chodź tu Malphite. Dobra, żegnam. Dobra. Żegnam przeciwnika. Report bot! <laughs> Co?
<laughs>
Za co? Dobra, dobra, szura. O! Ej, Ku się nie wykastowało.
Widziałeś? Rzuciłem Q?
No.
Ja na ten dźwięk słyszałem taki dziwny.
Tak jakby z wizji znikła, no nie?
Nie wiem, to było strasznie dziwne. Dobra. O, ciap, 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 ciap. Nara. <laughs> Więc co? To była MFK w sezonie 12 Ranked Duo, więc to było na tyle. Na razie, cześć, back! Pół!